Szarpana weganina marynowana w sosie pomidorowo-śliwkowym. Tak to wygląda. To jest ta weganinka. Wczoraj ją zamarynowałem w sosie, którego podstawą była passata pomidorowa i wędzone śliwki. Do tego można zobaczyć, widać, dodałem coś, co bardzo lubię od czasu, gdy pracowałem w knajpie z meksykańskim jedzeniem. Chipotle, tu jest akurat suszone chipotle, wędzone, super rzecz, jeżeli ktoś lubi ostre smaki, polecam chipotle. Jak ja użyłem do przygotowania szarpanej weganiny steki. Te steki można kupić w Polsce, poszukajcie sobie na internecie. Myślę, że w większości sklepów wegańskich są dostępne. Ta ich konsystencja tutaj po zamarynowaniu tego tak nie widać, ale to jak je przygotujecie, to będzie można łatwo zauważyć, że one są włókniste. Jest ważne, żeby to było naprawdę mocno rozgrzane, tak żeby nam się nasza weganinka usmażyła razem z marynatą, tak żeby to nam się ścięło na taką fajną skorupkę z zewnątrz, a w środku było soczyste. Potem możemy poznać, że nam skwierczy. Czy takie steki, czy najzwyklejsze kotlety sojowe, tylko właśnie uważajcie, niestety wiele się łatwo przygotowuje na papkę. Niekoniecznie ta zwykła, banalna historia typu glut wegański, ewentualnie jajko, jeżeli ktoś się jajko, bułka tarta. No ja tu zaraz skończę smażyć i oddam się konsumpcji. 4,5 km spaceru po lesie pobudza apetyt. Do zobaczenia
Thinking back on the glory days, was it all a passing phase?